Stoi na stacji lokomotywa i nic nie wskazuje na to, żeby coś się zmieniło. Zapraszamy na Polskie Koleje Losu.
I co, jak tam?
Kurde, ty, wchodzą!
Wchodzą?
Pchają się jak do bramek na koncercie Sławomira.
Dobra, szybko! Akcja libacja!
Kurde. Ty będziesz teraz jadł?
Nie no co ty, to tylko dla odstraszania. Jajko i śledź! <laughs> Nic nie pozostawiam przypadkowi. <laughs> Ty, brzuch odsłoń, brzuch, brzuch. O, na taki widok nikt nie wejdzie. <laughs>
Racja.
Dzień dobry. Wolne? Wolne?
No wolne, wolne.
Ale.
Ty, no myślałem, że niewidomi mają wyczulony węch.
Mamy węch i słuch.
To nie przeszkadza panu ten smród?
Panie, ja jadę z Radomia.
Nie było tematu.
O.
Zauważyłem, że wolne.
Tak?
Kurde, ty patrz. Taki plan, taktyka, przygotowania i w pierwszych 10 minutach.
Ja teraz wiem, jak się czuje polska reprezentacja.
A ja wiem, jak się czuje Milik.
Dzień dobry, witam. Dzień dobry. O, Skubi, chodź, Skubi, widzisz, Łajka znalazła miejsce w kosmosie, a ty znalazłeś miejsce w tym przedziale. A to było trudniejsze.
O, ja też się zmieszczę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, proszę panią, tu jest miejsce.
To nie wołaj pan, będzie mniej miejsca.
I tak tu ktoś siądzie, tak? To woli, żeby jakiś spocony pajac czy fajna babeczka?
O nie, dobra.
O, oho.
Pani wejdzie, pani wejdzie.
Pani wejdzie.
Super, dziękuję panom bardzo.
Dobry.
O.
Dobry.
O, jak dobrze.
Czy ja czuję nowy Chanel numer 5?
Wagon numer 5. W korytarzu jest taki ścisk, że przesiąkłam zapachem wszystkich.
Dzień dobry, można?
Oho.
Nie można, nie ma miejsca.
Proszę pana, miejsca to nie ma latem na parkingu na Morskie Oko. Właśnie po to ćwiczę jogę, żeby teraz wygiąć nogę.
Jezus!
Zabiję psa!
Skubi! No co pan no?
Żywy Tetris.
Ojejka.
Panie, w porównaniu z korytarzem luksus.
A ja się tam cieszę, że naprawdę po prostu mogę usiąść, bo pozycja stojąca, panowie, dla nóg to jest zabójstwo. One bolą i puchną, ach, bolą i puchną i ja normalnie czuję, jak mi się zbiera limfa.
O, mi się też zbiera limfa.
Ach, to muszę wszystko rozmasować.
O!
Ach, jak to trzęsie.
Co się dzieje?
Furkocze!
Co się dzieje?
Sharon Stone nam się dosiadła.
Od razu tam Sharon Stone. Jestem dużo młodsza.
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, ale to jest jednak miejsce publiczne, takie zachowanie jest niestosowne.
Chwila, chwila, chwila. Myśmy tu byli pierwsi i my tu ustalamy reguły. No.
Tak jest.
Reguła jest jedna.
Proszę, reguła.
Reguła jest jedna, jak kogoś bolą nogi, to sobie może rozmasować.
Nie, nie, nie. To jest druga reguła. Pierwsza reguła jest taka, że trzeba mieć bilet.
A nie, jaki bilet? Czy pan widział, co jest na tym dworcu, jaki tam jest rozpiździel, jak te pociągi są niepopodstawiane, jak te perony są pozamieniane, te kasy są pozamykane, to jest burdel na kółkach.
O, tak.
Gdyby PKP miało takie właśnie wagony, to byłoby więcej zadowolonych klientów.
Daj pan spokój z tym biletem, nikt nie będzie w takim ścisku nawet sprawdzał biletu.
Tak jest.
A jak przyjdzie sprawdzi, będzie kara trzykrotność ceny biletu.
Dobrze, ale ustalmy, czy ktoś w ogóle tutaj ma bilet?
Nie.
No to trzeba solidarnie z większością.
No. Mam nadzieję, że z tym biletem nie będzie się pan wychylał.
A propos wychylać. A wiecie, jakie jest jedno słowo w Polsce, które ma 6 liter Y? Wychyliliby my.
Nie. Nie ma takich podśmiechujek.
Polonista!
Picie wódki w pociągu też jest zabronione.
Spokojnie.
No.
Nikt tu nie będzie pił wódki.
O,
Jak mamy bimber.
Brawo.
O kurde, o kurde.
No, do dna.
Co?
Oj, to jest mocna. Olać ten węgiel, tym się trzeba grzać.
Ale od takiego czegoś można oślepnąć.
No,
Nie no, co pan opowiada, jakąś ślepność.
Nie, można. Ja po tym straciłem wzrok.
O kurwa. O kurwa.
Już cicho, Skubi, Skubi, cichutko. Przepraszam bardzo, tak, ale to przez poprzedniego właściciela tak reaguje na przekleństwa i alkohol, wiecie państwo.
A u kogo był poprzednio?
U Antka Królikowskiego, no.
No, masz, masz. Jak żuje artykuły z Antkiem, to się uspokaja, no.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, ale czy ten pies jest szczepiony?
Tak.
A ma pan dowód szczepienia?
Nie, ale był.
Proszę pana, Ja dzisiaj rano byłem na śniadaniu z Angeliną Jolie i nie mam na to dowodu.
Był.
Ktoś mi wierzy?
Ja panu wierzę.
O.
Panu od tej jogi to się mózg pozwijał.
Proszę pana, pan ma ewidentnie zapchane czakry. Nie rozmawiam z panem.
I bardzo dobrze, bardzo dobrze. Reszcie proponuję, nie rozmawiamy o polityce, religii, kościele i rodzinie.
Ale czemu?
Bo to może dojść do chry i bijatyki, a za takie coś jest 300 złotych.
Jezu, ja muszę se zapalić. O.
A co pani robi?
Palę papierosa, proszę pana. Pan gada takie rzeczy, że ja się muszę zrelaksować.
Widzicie ją? Trójka.
Trójka? Tak nisko mnie pan ocenia?
Paragraf trzeci. Palenie e-papierosów w pociągu jest zabronione.
Jej, a co pan jest tak spięty jak włosy Kleo? Proszę, proszę sobie pociągnąć, bo panu się to przyda. No, proszę się nie przejmować, ja tym handluję, ja tego mam w
O, mam cię! Prowadzenie działalności gospodarczej w pociągu jest zabronione. Proszę to natychmiast zgasić.
Niech się pan już uciszy, błagam.
Żebranie w pociągu też nie wolno.
Ale Zostaw niewidomy jest.
Panie, daj pan.
Nie.
Co to za krzyki? Co to za krzyki? Spokój, co to za krzyki?
Jak konduktor?
To nie, proszę panią, światowej sławy szachista. No pewnie, że konduktor.
Proszę pana, bo ja chciałem zgłosić brak
Dobrze, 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 to później, a teraz proszę wyjść, bo to jest przede wszystkim przedział służbowy, tak?
A nie, nie, ale co pan...
Ale tam nie ma miejsca jak wyjść.
Proszę pana, miejsca to nie ma latem na parkingu na Morskie Oko, tak? Mówiłem! Proszę, zapraszam. Do widzenia. Do widzenia.
Skubi, idziemy.
Raz, raz, raz.
Za kole.
No, proszę, proszę, proszę. No.
Służbista.
Tak, tak, proszę, proszę, do widzenia.
Ałała!
Do widzenia. No pan też, pan też.
Ja?
No też, też. Pan się rozejrzy tam gdzieś indziej, może będzie miejsce. Ha. No i pięknie, można. Krawat, koszula, czapka i torba 180 zł. Fałszywy identyfikator 40 zł. Jazda samemu w przedziale bezcenna.
Wsiądź do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet.